Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Soulson i witam was w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang w serii od Warriora do Legendziora. Znajdujemy się w dywizji Grandmaster 2 i 3 gwiazdki. No i w tym odcinku wychodzimy znacznie wyżej, ponieważ wychodzimy do Grandmaster 2 i 5 gwiazdek, a przynajmniej taki jest plan. Moi drodzy, widzimy się na ekranie ładowania postaci. No i znajdujemy się na ekranie wczytywania gry. Szybkie omówienie składów. W mojej drużynie jest Lesley, Kagura ze skinem Cherry Witch, Harit oraz Kari. W przeciwnej drużynie jest Grok, Lancelot Cloud, Farsa ze skinem Wings of Heaven i Zilong z skinem Elite Warrior. Niestety bez maści prawdopodobnie, bo myślę, że już by było zaznaczone to w jakiś sposób. Słuchajcie, moi kochani, mam dzisiaj dla was masę rzeczy do powiedzenia i myślę, że to będzie ciekawy oraz merytoryczny odcinek. No i że będzie przyjemny w grze, czyli że uda nam się wygrać i nie będziemy się irytować spadaniem do niższych dywizji. Słuchajcie, na początku, jeżeli teraz przegramy grę, to zrobimy tak, że następne gry będę pokazywał wam wygrane, a pomiędzy tymi odcinkami będą takie jakby, na przykład jeżeli kolejny odcinek będzie 46, no to pomiędzy tym a kolejnym pojawi się odcinek 45,5, no bo to nie może być tak, że cały czas spadamy. No ale liczmy, że uda nam się teraz to wygrać. Słuchajcie, zaczniemy od najważniejszej rzeczy. Otóż chciałbym was przeprosić na wstępie, że już niedługo odcinki mogą być przynajmniej dziwne. Słuchajcie, jak wiecie, mamy dzisiaj dzień... W momencie, bo mnie to obijają i to dosyć mocno, ja się im daje obijać. To jest niefajne, bo jestem za bardzo skupiony na rozmawianiu. Słuchajcie, moi drodzy, mamy dzisiaj 10 maja, kiedy to nagrywam. Jeżeli to zobaczycie, to będzie prawdopodobnie 12 maja, o ile się nie mylę. No i to jest już maj. I do końca maja muszę, no niestety, ale nagrać dla was około 16 odcinków, które będą się pojawiać przez kolejne 4 miesiące. Ja wiem, że to dla nikogo nie jest dobre, dla mnie to też nie jest dobre. Możecie mi wierzyć lub nie, ale sam też bym nie chciał, żeby tak to wyglądało, no ale tak będzie musiało być, ponieważ planuję od... W momencie, co mamy maj, czerwiec, od czerwca planuję wyjechać do pracy, żeby oczywiście zrobić sobie na lepszy sprzęt do nagrywania, między innymi i głównie dlatego, no i żeby też opłacić własne wydatki. No a co się z tym wiąże, nie będę w stanie nagrywać dla was filmów, ich montować i wrzucać, ale nie martwcie się, wy tego nie odczujecie. Odczujecie to delikatnie oglądając filmy z Mobile Legends.
Turtle resurrecting soon.
W ten sposób, że po prostu będą przestarzałe odcinki. Oczywiście nie będą to po prostu... O, zabijemy go, patrzcie.
You have slain an enemy.
Oczywiście nie będę...
Ajdź, udało mu się nas zabić, no trudno. W każdym razie na bocie chyba szybciej tracą wieżę niż my na topie, więc jest dobrze. No i nie będą to odcinki po prostu z najnowszymi update'ami i tak dalej, ale będą odcinki się pojawiały w każdą sobotę, przynajmniej tak się postaram to zrobić, o ile mi to wszystko wyjdzie. Niczego nie gwarantuję, postaram się, będzie to dosyć ciężkie, bo to wychodzi, że trzeba, że będę musiał nagrywać chociaż odcinek dziennie, no i może to być problematyczne, ale postaram się to zrobić tak, żebyście tego nie odczuli. No, jedyną wadą będzie to, że właśnie nie będzie najnowszych update'ów w grze, no ale to nadrobimy po 4 miesiącach, jak wrócimy. No a gwarantuję wam, że jak wrócimy, to będzie taki power, że no, naprawdę będzie sztos. Oczywiście pod filmami będę starał się z wami komentować na bieżąco, tak? Na wasze komentarze odpowiadać, bo to, że wyjeżdżam do pracy, nie znaczy, że będę bez internetu. Po prostu problemem mogło być nagrywanie, bo... Albo, no to opowiem wam w kolejnych filmach, żeby mieć co mówić. No ale właśnie też, jak już tu jesteśmy, chciałbym was zaprosić do subskrypcji kanału najpierw, na wstępie, który znajduje się oczywiście klasycznie nad naszą Ruby. Taki sam przycisk musicie kliknąć pod filmem i wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi filmami. Dodatkowo serdecznie was zapraszam na Discorda, link w opisie. Dodatkowo serdecznie was zapraszam na Discorda, link w opisie. Jeżeli nie wbijecie na Discorda, no to skończycie tak jak Cloud. No i umrzecie pod wieżą, słuchajcie. Na Discordzie myślę, że też będziemy sobie rozmawiać, jak mnie nie będzie na YouTubie, w sensie, że nie będę nagrywał, to będziemy sobie na spokojnie rozmawiać na Discordzie, bo do Discorda raczej też będę miał dostęp i nie będzie to jakimś wielkim kłopotem, żeby po prostu z wami popisać chwilę, czy nawet pograć. Bo być może będę z wami grał na Discordzie czasami, ale nie będę w stanie nagrywać odcinków, no a więc być może kontakt będziemy mieli. Dlatego serdecznie zapraszam, wszystkiego dowiecie się w najbliższych odcinkach na pewno. No i na Discordzie, na Discordzie dużo rzeczy się dowiecie, na pewno jak mnie nie będzie, więc serdecznie zapraszam, link w opisie jeszcze raz. I my płynnie przechodzimy do kolejnej rzeczy. Jeżeli odcineczek wam się podoba, zostawcie like, jak już jesteśmy w tym trybie żebrania, że tak to ujmę. Zostawcie lajka pod filmem. Będzie to dla mnie mega motywujące, żeby po prostu nagrywać, a zwłaszcza jak, słuchajcie moi drodzy, zwłaszcza jak teraz wam powiedziałem o tym, że wyjeżdżam, no to też dla mnie to będzie takie motywujące, że chcecie tego i że Soulson, zrób to, postaraj się i zrób to jak najlepiej, jak potrafisz, więc serdecznie zapraszam do zostawienia lajka. Myślę, że takie trzy najważniejsze rzeczy organizacyjne omówione. Jeżeli chcecie więcej informacji, to serdecznie zapraszam do oczywiście komentowania odcinka. No i zapraszam również na Discorda, na którym też możecie się dopytać o różne rzeczy i możemy sobie przyjemnie pograć. Leslie jest ok, ale z Leslie nic nie zrobimy. Chyba że Nie, nie przyciągniemy go, ale za chwilkę go zabijemy. No, a my przechodzimy, słuchajcie, do drugiej rzeczy, która mnie mega jara, bo jest rzecz ważniejsza od mojego wyjazdu, jest rzecz ważniejsza od tego, co właśnie powiedziałem. Otóż wyszedł 2 dni temu dla mnie. Dla was, poczekajcie, go zabiję i zaraz dokończę.
Killing spree! An enemy has
Dla was, słuchajcie, moi kochani, odcinek wychodzi, którego my dzisiaj mamy? Mamy 10, dzisiaj jest czwartek, 11 to będzie piątek i sobota to będzie 12. Dla was 4 dni temu wyszedł nowy sezon, oczywiście Lucyfera. Obejrzałem trzy sezony i z niecierpliwością oczywiście czekałem na ten czwarty sezon. No i może, jak możecie się domyślić, nie zawiódł mnie. Oczywiście nie będę wam spoilerował teraz tutaj dużo, bo nie lubię spoilerów osobiście i też nie chcę spoilerować, bo no serial jest naprawdę kozacki ten, a zwłaszcza czwarty sezon. Chociaż muszę wam powiedzieć, że zawiodłem się na dwóch odcinkach, był to chyba odcinek 7 i 8, coś takiego. Okej, czekajcie, skupienie. No i udało nam się go zabić. Na odcinku 7 i 8 się troszeczkę zawiodłem, nie będę kłamał, że nie wszystkie były takie ekstra i spoko. Ale większość naprawdę robiła że tak powiem, i jestem w szoku, to co się działo, nie? To naprawdę w tych trzech sezonach nie było takiego rozpierdzielu, jaki był w ostatnim i mogę wam z całego serca polecić właśnie, żeby po prostu obejrzeć, jeżeli macie chwilę wolnego czasu. Raczej nie pożałujecie. Film ma ograniczenia wiekowe od 13 lat, więc myślę, że jest dla większości z was odpowiedni. No i jest naprawdę, naprawdę sztosem i serdecznie polecam po prostu. Jeżeli oglądaliście poprzednie 3 sezony i wam się podobało, no to na pewno czwarty wam się też spodoba, to wam gwarantuję. Jeżeli nie oglądaliście, no to polecam oczywiście obejrzeć wszystkie 3 sezony od początku i dopiero potem czwarty.
team destroyed a turret.
I być może w kolejnych odcinkach jakoś sobie porozmawiamy o tym. Momencik, bo oni nam tutaj dają darmową wieżę na midzie, widzę kolejną. O, jednak nie. Oho, no i się przedobrzyliśmy. No i słuchajcie, w następnych odcinkach sobie po prostu porozmawiamy o Lucyferze, o tym czwartym sezonie. Myślę, że zrobimy taki jeden odcinek, może nawet nie z Mobile Legends, ale bardziej może z Skyrima, w którym sobie zrobimy taki odcinek pogadankowy o właśnie Lucyferze. Moich odczuciach co do tego serialu i do tego czwartego sezonu, no i ogólnie takie troszeczkę spoilerowane. No ale w tym odcinku spokojnie nie będzie spoilerów, więc możecie śmiało sobie na przykład po tym moim odcinku oczywiście, jeżeli obejrzycie do końca, dopiero wtedy możecie sobie włączyć czwarty sezon Lucyfera i na spokojnie obejrzeć. Ja wam powiem, że przerobiłem, tam było 10 odcinków, każdy z nich miał po około 45 minut do godziny. No ja to przerobiłem sobie w dwa wieczory, wczoraj zacząłem.
Wczoraj, dla was 3 dni temu, bo zacząłem w środę, jak tylko wyszedł 8 maja, pod koniec w sumie wieczoru, około godziny 22 sobie zasiadłem, obejrzałem chyba z 4 czy tam 5 odcinków, słuchajcie. Oczywiście musiałem skończyć i nie mogłem dokończyć w jeden wieczór, no bo oczywiście studia wzywały, no ale jak wróciłem tylko po studiach, to od razu zasiadłem do oglądania Lucyfera, oczywiście zrobiłem sobie jedzonko i zasiadłem i obejrzałem serial do końca, więc w 2 dni te 10 odcinków przerobiłem, no nie robiłem nic innego, tylko oglądałem w sumie Lucyfera. No ale nie ma się co dziwić, bo naprawdę warto i mogliby mi na przykład płacić za taką reklamę, bo takie coś warto reklamować. I po prostu myślę, że naprawdę warto się tym zainteresować. Ale no słuchajcie, no nie wiem też co o tym powiedzieć za bardzo, bo jestem w ciężkim szoku to, co się działo, bo jestem świeżo po obejrzeniu właśnie odcinka. Plan był taki...
Destroyed a turret. Unstoppable!
O, słuchajcie, plan był taki, nie?
You enemy.
Że wracam ze studiów i po prostu nagrywam dla was odcinek, no ale zmieniło się na tym, że jest godzina 1 w nocy. Ja dopiero teraz się biorę za nagrywanie odcinku, no jest godzina 1:03, teraz jak to nagrywam. No a nagrywam to tak późno właśnie z tego powodu, że dopiero skończyłem Lucyfera. Postanowiłem sobie włączyć jeden odcineczek Lucyfera. No i skończyło w sensie, że szósty, jak wróciłem ze studiów o tej około godziny, chyba to była, żeby wam nie skłamać, około 20 godziny. No i skończyło się na tym, że włączyłem sobie jeden, obejrzałem wszystkie 5 <laughs> i właśnie skończyłem Lucyfera, czwarty sezon. No niestety taki mały spoiler, w sumie chyba nawet nie spoiler, niestety, ale z tego co widzę nie zapowiada się na kontynuację. No niby źle, ale jednak czuję, że dobrze, bo skoro jednak już producenci nie mieli pomysłu, że tak powiem, na czwarty sezon, no właśnie tam, no nie będę spoilerował, <laughs> bo znowu to wam powiem, że nie będę spoilerował, no ale myślę, że dobrze zrobili, że zakończyli serial. Nie, myślę, że nie ma sensu tego na siłę ciągnąć i
Slain an enemy.
nawet jak nie będzie kolejnego sezonu, ja będę szczęśliwy, że wyszły te 4. Momencik, bo tutaj próbujemy zabić to coś. W sensie, że Groka. Dobra, bijmy go.
Mega kill!
Wyciągniemy go? Oj, no niestety nie uda nam się go wyciągnąć. I na czym skończyliśmy? No. I w sumie jestem szczęśliwy na tym, że właśnie wyszedł ten czwarty sezon dosyć szybko w sumie, bo 8 maja zaledwie. No chodź.
You destroyed a turret. Killing spree!
No ładnie ich robiłem, po prostu mam tym razem dobry team i tym razem mi się przywarciło.
I w sumie to było na tyle o Lucyferze. Myślę, że wszystko, co ważne powiedziałem. Naprawdę serdecznie was zachęcam do obejrzenia. Oczywiście, jeżeli lubicie takie klimaty, myślę, że film jest naprawdę ciekawy, bo jest i zabawny, i czasami wzruszający nawet, i taki działający na emocje, i taki też dramatyczny trochę, więc myślę, że w nim jest dla każdego coś dobrego. I muszę wam powiedzieć, że to jest jeden z lepszych seriali, które oglądałem dotychczas i naprawdę mogę go chyba każdemu polecić. I naprawdę go bardzo często teraz zauważyłem, że powtarzam <laughs> słowo naprawdę, ale naprawdę <laughs> myślę, że ustawiłbym go w top 10 seriali, które oglądałem dotychczas. Może nie obejrzałem dużo seriali, ale w top 10 myślę, że go na spokojnie bym mógł uplasować gdzieś tam na którymś miejscu. Może kiedyś zrobię taki odcinek top 10 na przykład właśnie seriali, czy anime, czy piosenek. Może nie piosenek, bo piosenek w sumie teraz dosyć dużo, dużo słucham. No ale może zrobię właśnie kiedyś taką listę top 10 seriali, które serdecznie polecam. Jeżeli chcecie takie coś, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, że chcecie takie coś, to oczywiście może szybciej takie coś powstanie. Ja myślę, że to by było fajne, bo wiecie, ja gówno nie oglądam. <laughs> Dobra, słuchajcie, widzimy się w kolejnej grze, moi drodzy. Widzimy się w kolejnej grze. 3 lajki. Słuchajcie, my też im damy lajki, bo team był dobry. Sprawdźmy na obrażenia. Oczywiście zadaliśmy mało, ale bardzo dużo przyjęliśmy. Nie, bardzo dużo zadaliśmy wieżom i sporo też przyjęliśmy, ale sami widzicie. Dobra, to do zobaczenia na ekranie ładowania. Ale szybko przechodzimy do kolejnego już tutaj właśnie, jak widać, meczyku. A nie wiem, może mi się uda takie płynne przejście zrobić. <laughs> Szybciutko mówię składów. Pierwszy raz w mojej drużynie Esmeralda. Pierwszy raz chyba na rankedzie gram z Esmeraldą, nie przeciwko niej. Kimi, Zask i Ginevra ze skinem Fleur de Blau. Jakaś dziwna nazwa skina. W przeciwnej drużynie jest Change, Kimi ze skinem Steam Researcher, Leslie, Tigreal ze skinem Dark Guardian i Argus bez skina. No, cieszę się, że mamy Esmeraldę, cieszę się, że mamy Kimi i Ginewrę, mamy dosyć mocny team. Myślę, że może być szansa na wygranie tego. Oczywiście oni też mają dosyć potężny team, bo mają Leslie, Change'a, Kimi, no i oczywiście Argusia, mojego kochanego. Swoją drogą kilkoro z was czeka na powrót Argusia. Być może, mamy taki spoilerek, pojawi się jakiś odcinek z Argusiem. Co wy na to? Chcecie? Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu, że chcecie, słuchajcie. No, a my przechodzimy do kolejnych tematów, które też mam takie w sumie do omówienia. Najważniejszy temat już omówiłem, więc jeżeli teraz chcesz wyłączyć odcinek, to nie wyłączaj go, bo nie opłaca się. Lepiej po prostu nie wyłączyć odcinka i obejrzeć cały odcinek oczywiście. Chodź Kimi ze mną, please.
Ja dzisiaj teraz chciałbym porozmawiać z wami o czym? Na pewno o ludziach w pociągu, których zaobserwowałem, ale najpierw chciałbym wam powiedzieć o tym, że pograłem z wami ostatnio trochę na Discordzie, możecie się zapytać dlaczego. No już wam mówię, bo bym nie mógł nagrać tego właśnie rankedu. Nawet nie wiecie, jak ja się namęczyłem, żeby nagrać ten ranked game. Słuchajcie, byłem w pracy i postanowiłem sobie odpalić rankeda. Co nie? Nawet dwa rankedy. I Jezu, Kimi, Plox, Plox, Kimi, Kimi. Okej, komuś się udało go ukraść, okej, to dobrze.
Initiate retreat.
Co, bijemy się z nimi?
First blood.
Dobrze, Kimi zabiła, spoko. Mamy First Blooda, ekstra, Kimi ma buffa, więc może być dobrze. No i słuchajcie, i byłem sobie w pracy i nie zabijesz jej, prawda? No szkoda, użyła barierę, okej, możemy ją zabić, zabijmy ją?
Launch attack.
Nie, nie zabijmy jej. I byłem sobie w pracy, włączyłem sobie rankeda.
Turtle resurrecting soon.
Kimi, przestań atakować tam tak daleko.
An enemy has been slain.
Czekajcie, bo się skupiam teraz właśnie na gierce, może tutaj Argusia wyciągniemy.
Launch attack.
No zabrakło troszeczkę, dosłownie zabrakło autoataku Kimi. Mam nadzieję, że teraz przeżyjemy. Może być trochę ciężko, może Kimi umrzeć. Ale nie, chyba ucieknie. Tak, uciekła. Gdybym miał ulta, by jeszcze ją zabiła. Dobra, słuchajcie. Właśnie, dokończmy historyjkę o Credit Scorach, bo spadłem, nie mogłem grać rankedów, bo sobie zagrałem, nie rankedy, przepraszam, włączyłem sobie, mamy dobrą Kimi, <laughs> Kimi ma dobrego supporta, bo sobie włączyłem klasyki chyba w pracy, jak byłem, bo miałem chwilę wolnego, no i tak sobie grałem te klasyki i okazało się, że nie mam wolnego, że muszę jednak, no jednak byłem w pracy, więc musiałem pracować. No i tak jak starałem się wyjść z tego obronną ręką, coś tam czasami ruszyć się czy coś, no to jednak byłem AFK w większości. Czekajcie, nie zabijemy go. To jednak w większości meczy byłem potem AFK i wyszło tak, że dostałem, nie dość, że dostałem auto-AFK, to <laughs> jeszcze dodatkowo mi dowalili reportami i tak straciłem punkty. No jak już za pierwszym razem mi nie wyszło, to myślałem, że chociaż za drugim mi wyjdzie i będę miał chwilę wolnego. No ale to też nie wyszło i tak samo straciłem punkty na dobrą sprawę. Dobra, teraz ja tego potrzebuję, moja droga, bo ja też potrzebuję trochę farmy. A ty już jesteś sporo nafidowana.
Initiate retreat.
I właśnie tak straciłem punkty i musiałem chyba, no w ciągu niecałego tygodnia, w ciągu 5 dni, 3 dni, tak na dobrą sprawę, dobić te punkty, żeby móc teraz nagrać wam tego rankeda. Słuchajcie.
Request backup.
Słuchajcie, Argus się z nami bije, okej.
Request backup.
Okej, bo umrzemy zaraz. <laughs> Tak sobie na spokojnie za nim chodzimy, ale byśmy za chwilkę umarli. Dobra, wycofajmy się na bazę. No i tak sobie z wami grałem i nabijałem te punkty. Nie wiem, czy już skończyłem ten temat w sobie. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję też, że Kimi nasza przeżyje. No a teraz też jeszcze taka... No mówię, ten odcinek będzie napakowany informacjami po prostu, bo no sporo się działo przez ostatni tydzień na dobrą sprawę. I mogę wam trochę opowiedzieć właśnie, co zaobserwowałem, bo powiem wam tak, że oczywiście dosyć często jeżdżę pociągami, ponieważ studiuję dosyć daleko od domu i pociągami dojeżdżam sobie właśnie na studia i to jest praktycznie 3 razy w tygodniu, więc no dosyć sporo, nie powiem. I tak sobie czasami ludzi obserwuję, to zupełnie przypadkiem, bo wiecie, jadę sobie, to widzę ludzi, no i jakich ja ludzi zaobserwowałem, od najgorszych lejtusów, patologii, do naprawdę miłych dzieciaków, czy tam miłe staruszki. Nie wiem, bijemy ich? Nie, no chyba nie bijemy. I naprawdę ludzie są tak zróżnicowani i tego się nie zauważa na co dzień, słuchajcie. Tego się na co dzień nie zauważa, ale jak tak człowiek się przyjrzy, to naprawdę to wszystko widać. Słuchajcie, dzisiaj na przykład miałem przyjemność jechać totalnie bez obrazy, z upośledzonymi osobami, chyba z osobami z Downem. Wycofajmy się teraz. Dobra, Kimi żyje, ja żyję, więc jest dobrze. Myślę zaraz tutaj... Przestań mnie atakować, Kimi. Ej, co? Ale prawie umarliśmy. <laughs> Ale jak Kimi nie żyje, to dobrze. Słuchajcie, brakuje nam minionków do wyfarmienia się. Z osobami z Downem i jakie to były... Czekajcie, tylko się...
Initiate retreat.
No i to chyba były jedne z przyjaźniejszych osób, jakie w ogóle poznałem. Były naprawdę wesołe i chyba najszczęśliwsze z tego całego przeładowanego oczywiście polskiego pociągu. I tak sobie w sumie się zacząłem zastanawiać, że jak bardzo często oceniamy po prostu ludzi, patrząc na nich i nawet z nimi nie zamieniając słowa, to jest smutne, przykre. A naprawdę po prostu czasami ludzie potrafią nas zaskoczyć. Na przykład ja niszcząc pierwszego towera <laughs> w grze. Jest tu też Kimi, Kimi też nas potrafi zaskoczyć. Na przykład tym, że próbuje w nas strzelać.
An enemy has been slain.
Bardzo ładny flicker. Myślę, że tutaj to już jest śmierć dla Kimi albo dla Argusia chociaż.
No, Kimi myślę, że go zabije na spokojnie. Mamy bardzo dobrą Kimi. Tak jak już zresztą wspomniałem, Kimi ma bardzo dobrego supporta. Jest spoko. I swoją drogą też powiem wam taką ciekawostkę. Dzisiaj jechałem sobie pociągiem. Oczywiście wszyscy z nas wiedzą. Myślę, że wy też wiecie, że w pociągu palić nie wolno. To jest to zakazane, wiszą wszędzie tabliczki, że palenie wzbronione. Idziemy Tigrealowi Kimi pomóc? Nie, po co? Będziemy puszować. No dobra, Tigreal do nas idzie, więc teraz się wycofajmy.
Request backup.
Kurczę, mam ochotę go zabić.
Our turret has been destroyed.
Naprawdę, mam ochotę go zabić. No i wszyscy wiedzą, że palenie w pociągu jest zabronione oczywiście i bardzo często do tego SOK ma jakieś problemy, czy też nawet sami konduktorzy, nawet ludzie w pociągu zbytnio tego, że tak to ujmę, nie tolerują. No ale dzisiaj po prostu szczyt chamstwa zobaczyłem na oczy, ponieważ nie robił tego jakiś patus, wiecie, w kiblu, który sobie zapalił peta. Ja tam nie, nawet szczerze, mi czasami nie przeszkadza to, że ludzie palą, bo naprawdę, no sam kiedyś paliłem, że tak powiem, i wiem, jak to jest, i mi to naprawdę nie przeszkadza. A oczywiście czasami jest to irytujące, jak na przykład siedzi sobie takich trzech Sebastianów, sobie piją piwko, popalają peta, a gdzieś w wagonie obok siedzą młode dzieciaki, czy coś. I jest to przykre i trochę gorszące, ale na pewno nie przeszkadza mi, jak na przykład sobie raz tam na jakiś czas jakiś ziomek sobie pójdzie do kibla zapalić peta, ja tam z policji nie jestem, sokiem nie jestem, ochroniarzem nie jestem, nie moja kolej, więc spoko. Ale żeby kurde bele, sam kierowca pociągu palił pety u siebie w kabinie, no to już jest chyba szczyt chamstwa, co nie? Ale żeby to jeszcze było jakoś takie, wiecie, ukryte, że sobie tam zapali peta gdzieś w kabinie, zaraz musimy Kimi zabić. Czekajcie, bo mi się telefon rozładowywuje, ale złapaliśmy, patrzcie, jest szansa na zabicie, huh? Nie, nie, nie zabijemy jej. No, ale żeby on sobie jeszcze tam w kabinie palił, to spoko, w sumie on palił w swojej kabinie. No ale żeby, wiecie, tak ukryty gdzieś był, to okej, za oknem dmuchał czy coś. Ale on jeszcze chamsko drzwi otworzył, słuchajcie. On chamsko drzwi, bo wiecie, byłem w pierwszym pociągu, w pierwszym przedziale, dobra, zabijmy ją. Go w nią po prostu. Ty, bo nas zaraz zabije. Czemu nie możemy sflickerować? Co jest? Ej, nie mogliśmy sflickerować totalnie, ale zło. Kimi ją zabija na farcie. Patrzcie, ile Kimi ma życia, nie? To jest szok i niedowierzanie. Sok i niedowierzanie. No i słuchajcie, ale ten ham, no bo tak go nazwać można, ten pan, o tak to ujmę wtedy, żeby nikogo nie obrazić, bo też nie lubię obrażać ludzi, jak wiemy.
Ten pan sobie otworzył drzwi i sobie bezczelnie jeszcze porozmawiał z konduktorem, który siedział oczywiście przy wejściu do kabiny sterującej. No to już jest naprawdę chamstwo, jeszcze z tym petem tak no wychylił się tak chamsko totalnie, że no aż mi żal dupę ścisnął, że takie coś może mieć miejsce, nie? No, ale nie zareagowałem, bo jestem po prostu piczką i nie chciałem mi się już mieszać w to. Poza tym było rano i wiecie jak jest. To nie moja sprawa. Co prawda trochę moja, bo jednak jechałem w tym pociągu i to było chamskie, ale mi to nie przeszkadzało akurat, więc spoko. A mówię o tym, bo dosyć ciekawa sytuacja i istotna moim zdaniem, żeby takiego czegoś Kagura nie skacz w nich, tylko mnie broń. Żeby tak na takie coś zwracać uwagę i po prostu, żeby tak nie robić, bo to chyba nie wypada. Ale co ja tam wiem o właśnie takich rzeczach. Ale w każdym razie na pewno ciekawa, dosyć ciekawa przygoda, o której warto opowiedzieć i myślę, że przyjemnie o takim czymś posłuchać. Swoją drogą, tą historią chyba zakończymy ten odcinek, bo jakoś nam wyjątkowo dobrze idzie. Nie dość, że nam, chociaż jesteśmy 0-1-5, to mamy jeszcze bardzo dobry team, który znowu nas kieruje. I nie wiem, czy to jest wina teamu, że nas kieruje, czy po prostu my tak dobrze supportujemy, ale jak widzicie, dwa odcinki za nami, dwie gry za nami. No i tak jak na początku odcinku powiedziałem, słuchajcie, przepowiednia, kończymy w Grandmaster 2 i 5 gwiazdek. Wszystko, co chciałem w tym odcinku poruszyłem. Myślę, że gierka była ciekawa i odcinek też był fajny merytorycznie. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału oraz zostawienia lajka pod filmem i udzielania się w komentarzu. Słuchajcie, zaraz chyba zahaczyłem jakąś szklankę, zaraz to zbiję. Do udzielania się w komentarzu i tam na pewno sobie możemy też porozmawiać na różne tematy, więc jeżeli macie jakieś pytania albo tematy po prostu, które chcecie, żebym poruszył w następnym odcinkach, bo no przydadzą się te tematy, które chcecie, żebym poruszył przez te 4 miesiące, to będą 4 miesiące, słuchajcie, kiedy mnie nie będzie. Piszcie w komentarzach, najlepiej pod tym filmem, bo ten film wyjdzie najszybciej i będę w stanie jeszcze dograć inne materiały. Więc piszcie, udzielajcie się i po prostu zobaczymy, co chcecie i po prostu takie odcinki w tą tematykę nagramy. A w tym odcinku ja się z wami żegnam. Jak widzicie, dostaliśmy lajka od Zaska, my damy całej naszej drużynie. Nie followa, tylko lajka. Jeszcze dam datę, żebyście mogli sobie obejrzeć. Tutaj macie przedmioty, tutaj macie obrażenia zadane i tak dalej, statystyki na sam koniec. No i co? I w tym momencie ja się serdecznie z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. We will be in touch. Swoją drogą chyba troszeczkę zmieniłem outro. Więc elo elo.